Szalomka anonki. Nie regulujcie odbiorników, tu prawdziwy pasto, gnój, kurwa, chuj, nadciągający do was z mocarnym real talkiem prosto z archiwów żywota piwnicy. Aby być bardziej ścisłym, jego elementu pozapiwnicznego, czyli wypłynięcia skażenia na powierzchnię. Tym razem opowiem wam o tym, jak dzięki swojej nadludzkiej przenikliwości i heroicznej postawie uratowałem moją klasę przed widmem potężnej, mrożącej krew w żyłach, ściągającej sen z powiek kartkówki z planimetrii w trzeciej klasie gimbazy. Gimbaza jeszcze istnieje, to tak trochę rel. Poznacie historię bohatera, na którego klasa ta zasługiwała, ale nie zawsze mu się chciało. Ale tamtego jednego razu istotnie mu się chciało. Prowadzonemu wyższym celem, celem utrzymania terroru zimnej wojny między nim a nieprzewidywalnym, niezwykle groźnym geniuszem zła, potężnej władzy i kompetencji sorką od matmy. Rozpocznijmy retrospekcję z czasów burzliwych, wartych kroniki największych mistrzów roku pańskiego 2015. Abyście dobrze zrozumieli motywy mojego konfliktu z potężną matematycą, pozwolę sobie opowiedzieć wam kilka faktów z mojego życia.
Ja po pierwsze, kurwa, biedaki, ja się nie musiałem, kurwa, uczyć jakichś prymitywnych metod liczenia gówien w polskim chlebie, tak? Ja się urodziłem ze zdolnościami matematycznymi. Wiecie, kurwa, co to jest matematyka w ogóle? Bo my Żydzi mamy takie geny, umiejętność całkowania posiadamy razem z moją pierwszą żydowską szczepionką, a wy co, kurwa? Dalej, dalej, nie będę szczepił swojego dziecka, bo będzie akustyczne, akustyczne, kurwa. Akustyczne to ja mam gitary w swoim domu, żeby taki Polak śmierdzący jak ty, jak wy, kurwa, grał mi hymn Izraela, biedaki, kurwa, czuki, pancerz karalucha zamiast zębów.
Dzięki Mati, mniej więcej tak to właśnie wyglądało. Prawdą jest, że nie tylko nie miałem nigdy trudności z materiałem, a co więcej, rozpierdalałem z niego jak głupi, jeździłem na konkursy, a w tamtym roku świętowałem swój największy sukces, bo zająłem w komie 13. miejsce na Dolnym Śląsku. Zdaję sobie oczywiście sprawę z tego, że to niekoniecznie aż taka bogata CV-ka, ale żeby być wyżej, no musiałbym się uczyć, a chyba przyznacie, że już lepiej być spierdoliną niż jajogłowym. No i właśnie z tego powodu zawsze leciały w moją stronę wielkie sapy od nauczycieli, bo byłem głośnym dzieciakiem, który odpierdala nieprzewidywalne akcje, ale przy tym też na wyjebce pisze wszystko na piąteczki, bo w sumie czemu nie, skoro umie. Za każdym jebanym razem podciągali mi zachowanie, żebym miał czerwony pasek, bo minus 5 punktów za przeklinanie, harp darp. Serio, kocham mojego ówczesnego dyrektora. Oczywiście jakieś prymusy analusy zgarniała mi sprzed nosa moja koleżanka Ewa, wobec której czułem o to wtedy trochę bólu dupy, bo zawsze fajnie jest wygrać, ale jak myślę o tym na trzeźwo, to jak chuj jej się to należało. Szczerze, jakbym ja to zgarniał, to ona by czuła jeszcze większy.
Streszczając się, jak się mówi wszystkim absolutnie, że są zdolni, ale leniwi, tak chyba jestem jedynym przykładem słusznego zastosowania tego stwierdzenia. Albo jednym z niewielu. Do rzeczy. Moja spinka z panią od matmy zaczęła się z powodu jeszcze głupszego niż moje usposobienie. Jak to w tych latach każdy młody chciał i pewnie dalej chce zostać znanym youtuberem. Nie róbcie tego. Nie wiecie, w jakie gówno się pakujecie. Ja spośród takich gagatków w moim środowisku byłem największym tryhardem, więc ze mną każdemu opłacało się trzymać, bo przecież 200 widzów piechotą nie chodzi, czy tam w szyszkach na drzewach też nie jest. No i jak to na globalnej scenie było, w naszym małym, hermetycznym domku na drzewie też istniały pewne podziały. Miałem w szkole dwóch kolegów, którzy prowadzili swoje zawrotne YouTube'owe kariery. Nazwijmy ich sobie tak jak w paście o waleniu w kościele byli dżentelmeni i stuleje, tak dla ich przypadku analogicznie będą to Isamu i Blowek. Obaj sobie, tak jak nagrywali gierki, ale mieli zupełnie inny styl prowadzenia oraz widownię. Isamu nagrywał Metina, Blowek nagrywał Minecrafta. Dla obu byłem wyrocznią jakości jako ten najlepiej zaznajomiony z Camtasią, systemem YouTube'a, sztuczkami retorycznymi. No wiecie, byłem wholesome graczem, vlogerem i raperem naraz. Stąd byłem zaznajomiony w wystarczającym stopniu z ich kontentem oraz ich konfliktem. Nie pamiętam dokładnie, jak to się działo, ale pokłócili się między sobą o to, kto ma inteligentniejszą widownię. XDDD. Cała akcja już wtedy niewyobrażalnie mnie bawiła, ale żeby zachować pozory naturalności i samemu nie oberwać, z oboma panami rozmawiałem w stylu bardzo poważnym i dążącym do załagodzenia konfliktu. Powstrzymywanie śmiechu nie było wtedy łatwe ze względu na wielką groteskowość tego obrazu. Moje zdolności mediatorskie niestety tej próbie nie sprostały i nasz Blowek otrzymał groźbę, że przed szkołą dostanie główny towar eksportowy Polski w XVII wieku. Dla tych, którzy nie zrozumieli, sprostuję, że chodzi oczywiście o wpierdol przemawiający za potężną przenikliwością widowni X-Pompy. Dowodem byłoby to istotnie niezbitym, ale Blowek pojedynku srodze się bał i poprosił mnie, żebym spotkał się z nim o 7:30 i poszedł do Isamu razem z nim, żeby uniknąć bójki. Miałem wtedy lekcję. Tak niefortunnie złożyło się, że lekcję matmy, ale sprawy lojalności na ośce były ważniejsze niż jakaś godzina zajęć, która nie robi mi w zasadzie różnicy. Spotykam się z zaszachowanym Minecrafterem i czekamy razem na maklera smoczych monet. Wyczekując go, prędzej doczekaliśmy się jednak spóźnionej kilka minut matrycy, na której widok zamurowało mnie i jedyne co byłem w stanie zrobić, to obrócić się i modlić o to, żeby mnie jednak nie poznała. Jak możecie się domyślać, plan nie wypalił, ale ze śmieszniejszych rzeczy poczekaliśmy do następnej lekcji i poszliśmy do szkoły, a pod koniec szkolnego dnia okazało się, że Gala Fighter tego dnia w ogóle nie wyszedł ze swojego domu.
Macierz oczywiście przy pierwszej okazji złapała mnie i nagadała, że o szóstce to ja już sobie mogę pomarzyć, skoro uciekam z jej lekcji. I w sumie rozumiem to, jakby ktoś mnie zostawił samego z tymi zjebami, to też bym miał pretensje. Także przyjąłem to na klatę, no hard feelings okazywanych zewnętrznie, ujemne punkty za ucieczkę naturalnie wypierdolone jajca aż po moczowody, bo musicie pamiętać, że siki gromadzą się właśnie w jajcach i żyjemy sobie dalej. Jednak wewnętrznie poprzysiągłem sobie, że skoro namiastka władzy próbuje wywrzeć na mnie namiastkę represji, ukrócę tedy jej nikczemne plany, bo właśnie tak należy postąpić, by obronić swój honor. I z tego punktu możemy przejść do dnia sądnego. Był piąteczek. Na ten dzień przewidziana była kartkóweczka z planimetrii. Wszelakie trójkąty, promienie okręgów, przekątne rombów oraz niepokonane funkcje trygonometryczne napełniały społeczność mojej klasy wielkim przerażeniem. Ludzie spisywali testamenty w sprawie testamentów spisanych na nich, zmawiali pacierze dla zdobycia tarczy, która miałaby ich uchronić przed nieuniknionym, tatuowali swoje przedramiona długopisowym tuszem w schematy zależności matematycznych figur płaskich i tak, jakoby zamroczeni w chocholim tańcu o 7:20, większość klasy pochłonięta była nadciągającym widmem zagłady. Zagłady zapowiadanej od poprzedniego piątku o imieniu piekącym gardło przy wypowiadaniu. Na piątce od zawsze były korki, także punktualność przy przyjeżdżaniu z Wrocławia była bardzo umowna. To spowodowało, że nasza matrioszka spóźniła się tamtego dnia kolejny raz. Przyszła, otworzyła klasę, nakazała, by wejść i poszła odłożyć swoją kurtkę do szatni, bo nie wiedzieć z jakiego powodu nauczyciele też z tej rozjebundy korzystali. Szliśmy jak na skazanie. Strzelać na kartkach, na których przecież nam strzelać nie kazano. Zwykle śmiałem się z tych dzbanów albo próbowałem pomagać lasce, która uparcie mnie friendzonowała. Ale tym razem, kiedy w grę weszły moje osobiste porachunki z mantrą, nie mogłem pozostawać bierny. Musiałem działać szybko i skutecznie. Nie dałem jej tym razem zgnoić tamtych cweli. Rzuciłem plecak pod ławkę i gdy tylko znikłem z jej pola widzenia, zakradłem się do jej komputera. Warunki mi sprzyjały. To był pierwszy rok, kiedy działał u nas w gimbazie dziennik elektroniczny. Nie wszyscy nauczycieli go tak dobrze zatem ogarniali. Ci, którzy z IT nie mieli specjalnie zbyt dużej styczności w życiu, często się gubili, złościli i nie zauważali niektórych rozwiązań. Właśnie dlatego nie miałem oporów, by wyjąć po prostu kabel od neta, żeby nie miała jak sprawdzić obecności. Stężenie XD na mamałygach moich kompanów wręcz parowało. Wiedziałem, że od tamtego momentu nie ma już odwrotu i trzeba walczyć sabotażem i konspiracją.
Próba czasu wypadła pozytywnie. Wskoczyłem za swoją ławkę, zanim matrona zdążyła otworzyć ponownie wrota groty Króla Gór. Nie mówiąc nic, weszła do klasy wolnym krokiem i zasiadła za biurkiem. Pierwszym, co musiała zrobić, było sprawdzenie obecności, bo taka weszła zasada i wszyscy nauczyciele mieli przestrzegać. Niespecjalnie jej się to podobało, co wcześniej już nam sygnalizowała, ale dyrektor za dużo sobie z tego nie robił i cały czas były inby z tymi tnącymi się łudzen pecetami na XP-ku, najchętniej odpalającymi się po 10 minut, jakoby przeciągały się jeszcze w łóżku, gdy trzeba wstać, ale na dworze jest jeszcze ciemno. Mimo pewności, że nie ma szans, by materia zobaczyła wystający kawałek kabelek RJ45 przytulony do ściany, cały czas czułem niepokój, ale z każdą następną chwilą ustępował on z satysfakcji z obserwowania jej cierpienia w miarę wykonywania kolejnych czynności odwzorowywanych na 17-calowym kineskopowym monitorze. Złapałem z nią kontakt wzrokowy. Widziałem w jej oczach wściekłość na tę sytuację i nadciągające wyładowanie tychże emocji w nieuchronnie zbliżającej się ostatecznej próbie płaszczyzny. Niedoczekanie twoje, powiedziałbym, gdybym nie ryzykował tym ściągnięcia jej na nas. Zatem tylko tak pomyślałem, kiedy nastał moment kluczowy. Uruchomienie niezaktualizowanego Chroma, nieobsługującego już okienek z rocznika 2002. Na pusty ekran wstąpił zagubiony pielgrzym romantyczny XXI wieku, czyli pikselowy dinozaur. A zaraz za nim informacja, że strony nie można wyświetlić z powodu braku połączenia. Kilka odświeżeń adresu strony Wulkana. Naprawdę nie wiem, jak można go wybrać zamiast tego też mało rikczowego, ale stabilniejszego i intuicyjniejszego Librusa. Nie zdało również egzaminu i w wyrazie frustracji naszej nauczycielce teatralnie opadły ręce, po czym z nie mniejszym aktorskim sznytem gniewu wyszła z sali, jak miało się okazać w desperackiej próbie poszukiwania pomocy w tej sytuacji bez wyraźnego wyjścia. Dalsze plany w związku z powyższym rysowały się przede mną samoistnie. Przecież jeśli ktoś dostrzeże moją odłączoną od globalnej sieci komputerowej intrygę, cała konspiracja wyjdzie na jaw i obróci się przeciwko mnie. Z jednej strony mógł być to dobry sposób na grę na czas, ale raczej nie przy nauczycielu, który lubuje się w rozwiązaniach wychowawczych opierających swoje metody na odpowiedzialności zbiorowej. To nie było nam pisane, nie można było z nią tak łatwo przegrać. Zatem wyskakuję z ławki i kolejny raz podlatuję do jej kosmicznej klasy sprzętu, z którego odlatują już wióry od intensywnej pracy wentylatora obciążonego dwiema kartami.
Jakby bardziej jeszcze się przybliżyć, założę się, że słyszalne byłoby skwierczenie umierających w agonii kostek pamięci operacyjnej. Nie przyszedłem jednak z wizytą do ich łóżka szpitalnego, a po to, by sabotować interwencję matematycznej bezpieki. Kroplówka internetowa wraca z kliknięciem do wyrwy w komputerowej żyle. Kubuś Usain Bolt Nadolski zaś wraca do ławki z jeszcze większą prędkością niż poprzednio. Napięcie nastało takie, że powietrze można było kroić nożem. Niedługą chwilę potem znów pojawia się tyranka siły wraz z masywną obstawą w postaci pana od informatyki, techniki EDB i znając życie jeszcze paru przedmiotów w tej wielkiej i wymagającej placówce oświatowej, Belfer All in One od dziś również jako zaplecze techniczne na twojej matmie. Hehe. Chociaż jeszcze bardziej hehe zrobiło się, gdy podjął się próby ocalenia interfejsu obsługi klasy pełnej cyferek, czyli tego, czym od paru miesięcy byliśmy właśnie my, cyferkami. Na własnej skórze w jego obecności odczułem, jak kolejne włosy na moich przedramionach zamieniają się w zera i jedynki. Miał w sobie taką elektroniczną aurę, którą emanując niczym dotykiem boskiego syna, doprowadzał układy scalone do arkadyjskiego porządku. Oczywiście właśnie dlatego, że żadnej usterki tam nie było. Wyłączył i włączył komputer. Znowu poczekał, aż ten rozgrzeje się do działania, odśpiewa Bogu rodzice przed wyjściem na pole bitwy, po czym bezceremonialnie włączył chroma i w trymiga załadowała się strona logowania w systemie UONET Plus Vulkan. Swoją drogą za każdym razem, gdy widziałem ten akronim UONET Plus, zastanawiałem się, czy przypadkiem nie był to projekt pokroju Whitleya z Portala 2. Taki, który powstał z przeznaczeniem, żeby zjebać jak najwięcej. To naprawdę wiele by tłumaczyło. Parę osób z całej sytuacji nawet cicho prychło, ale na szczęście nie zostało to zauważone, jak na owego jegomościa przystało, widząc pozytywne efekty swojego magicznego dotyku. Zniecierpliwiony stwierdził, że no nic nie wymagało naprawy i nieumiejętność obsługi komputera nie wymaga jego interwencji. To oczywiście wywołało jeszcze większy wewnętrzny bulwers stabat matmer dolorozy, ale aż tak dobrze nie dało go po sobie poznać, umówmy się. To silna kobieta. Puściła go bez słowa podziękowania, czy też wyrzutu, z pełną neutralnością. Po czym wrota zamknęły się, a my pozostaliśmy zdani na jak najszybszy relatywny upływ reszty czasu, co zapewne niejednej osobie przebywającej w tej sali znacznie podbiło poziom stresu. Nie powiem, mimo że nie obawiałem się oceny, z wczucia aż sam się obsrałem. Na tamten moment euforia odrobinę ustąpiła. Może i przez udaną manianę kablową zaoszczędziliśmy jakieś 10 minut, ale to było wciąż za mało, by choćby marzyć o tym przechytrzeniu losu, na które klasa pokładała we mnie najszczersze nadzieje.
W tej nierównej partii szachów skończyły się już nasze ruchy. W klasie zostaliśmy my, facetka, komputer z połączeniem internetowym i skład atomowy atmosfery gęstszy niż w centrum Krakowa. Z tego powodu oddychaliśmy rzadko, co dopiero mówiąc o jakimkolwiek szepcie czy głośniejszym odgłosie. In before nikt nie narzekał. Wiedzieliśmy, że zrobiliśmy co się dało i tylko niespodziewany obrót spraw mógł nas uchronić od cierpienia. Nie muszę pytać ludzi, wiem, że dokładnie to odczuwali, a przynajmniej marzę o tym, by ta akcja wyglądała tak, jak ją pamiętam. Cisza ta była aż zimna. W gorszych warunkach zdarzało mi się pomyślnie odszumiać mikrofon, także come on. Spojrzałem na Karola, bojąc się, czy ruch moich gałek ocznych nie tej przeszywającej bezgłośni nie zrujnuje. Pomyślałem o akcji, którą odjebał, a którą ja opisałem w paście o waleniu w kościele, ale tylko przez chwilkę, wcale nie tylko z nią jego osoba mi się kojarzy. Wykonałem gest spojrzenia na zegarek. Odpowiedział mi przygnębionym grymasem twarzy i przeczącym machaniem głową. Przeczącym, jakoby miało nam się jeszcze udać. Matelina rzuciła w naszą stronę kilka nienawistnych spojrzeń, które naelektryzowały włosy na naszych tępych łbach. Ten moment podburzył trochę moją wiarę w siebie i zasiał ziarno zwątpienia, czy aby najlepszym wyjściem było celowe utrudnianie prowadzenia zajęć. Czy warto było szaleć tak? Mam ja rozum i godność człowieka? Ale może to tylko ja, splamiony nagle spadającym na mnie niczym deus ex machina poczuciem winy, wziąłem je aż w takim stopniu do siebie. W końcu zwykle miałem tego typu szantażyki niewerbalne bardziej w dupie niż furasy sztuczne ogony na bazie dildosów. Dalej przeszywająco milcząc, Mataryna usiadła za stanowiskiem, przez chwilę jeszcze z refleksją łamaną przez dobicie spoglądając na ekran logowania. Pomyślnie wpisała pasy, wybrała odpowiednią zakładkę i usłyszeliśmy w końcu jej głos, kiedy wypowiedziała nazwisko pierwszego numeru w dzienniku. Niczym echo przemierzające salę w zwolnionym tempie odbrzmiewało wyprane z emocji pasywne „Jestem”. Ludzi, którzy na pewną śmierć wybierali się po kolei, jak dzieci przez papieża rzucane na szaniec. Czekałem, aż moja odpowiedź na 14. z kolei pytanie o obecność tonem głosu zdradzi całą prawdę o tym niecnym procederze, jaki tu nastąpił. Fiasko całego tego ambitnego w swej taktyce planu zbliżało się odwrotnie proporcjonalne do poziomu mojej odwagi cywilnej. Byłem w środku załamany upadkiem swojej idealistycznej wizji i pragnąłem już tylko bez słowa odejść, przytakując nastawione mi zarzuty.
To się jednak nie stało. Nie wiem, czy wtedy jeszcze w cokolwiek wierzyłem, ale opatrzność nad moją kluczową postacią tego dnia czuwała, albowiem byłem naznaczony, by przewodzić rewolucji, by władać przewodem, który złączy ją z narodem. Otóż słuchajcie, co się odjebało. Kiedy czekałem na ten osobisty, wewnętrzny wyrok, z dwa numery przede mną przy zatwierdzaniu obecności, przeglądarka złapała laga. Reasumując, pierdolony komputer z epoki ostatnich Optimusów uratował moje rozemocjonowane dupsko przed zapadnięciem w letarg spowodowany nagłym upadkiem ideałów. Mata nieustępliwie próbowała coś klikać, nie uzewnętrzniając swojego gniewu spowodowanego stanem technicznym jej wątpliwie uwygadniającego narzędzia pracy. Kiedy doszła do wniosku, że strona wzięła i się na amen zjebała, posunęła się do ostatecznego kroku, którego kompromis polegał na destrukcji dotychczasowych postępów w zamian za mgliście widoczną na horyzoncie możliwość poczynienia następnych. Ukrywający swoją nieokiełznaną siłę pod przyciskiem F5. Znowu od początku spytała nas o obecność i tym na nowo rozpaliła moje światełko nadziei. Przecież nosi ją już ze złości. Oczywiście to może oznaczać, że za chwilę mamy konkretnie przejebane, ale widząc w jej oczach tę wolę walki, można było równie dobrze przypuszczać, że nie zostawi sprawy tego felernego sprzętu w stanie, który doprowadził ją do tego momentu. O nie, z pewnością nie nazwie tego dniem. Gdyby istniało wtedy Fame MMA, wyszłaby tam z dyrektorem, przyspieszając galę. Taka zniewaga krwi wymaga. I wiecie co? Dokładnie to poszła kurwa zrobić. Jak tylko skończyła czytać listę i przesłała formularz do bazy danych serwera znajdującego się w położonej nieopodal wrocławskiej siedzibie tego pierdolonego wulkanu, który tak samo zachowuje się na najwydajniejszych sprzętach, stanęła na środku klasy i obwieściła przed nami, że nie zgadza się na takie skandaliczne warunki pracy i idzie w tej chwili zgłosić tę sprawę do dyrekcji. No kurwa bingo. Dosłownie lepiej być nie mogło. Za skarby świata. Jak tylko wyszła, moje załamanie momentalnie przeszło w atak maniakalnego śmiechu. Tak bardzo nie mogłem już wytrzymać. Po zdarciu sobie gardła z inby, jaka się odpierdoliła, wstrzymał mi oddech pomysł na dojebanie jej jeszcze lepszą końcówką. Bez namysłu, czy powinienem, poszedłem na całość i znowu podbiłem do jej komputera. Tym razem plan miał dokładnie 1000 IQ i nie przyjmuje wersji, jakoby miał choć jeden punkt mniej. Wkurwiony Matemandal w szary udał się na skargę do dyrektora i trwało to kilka dobrych minut, zanim z nim wróciła, by pokazać mu sedno problemu, z którym przybywa w jego nie najskromniejsze progi. Za ten czas udało mi się tak idealnie wybalansować kablem, aby zatrzymał się w dalszym ciągu w gniazdku, ale nie był w stanie nawiązać połączenia. W takim stanie zostawiłem go i już trochę spokojniej, ale z wciąż bijącym jak dzwon sercem, zasiadłem pierwszy raz powolnymi, cichymi ruchami w swoim miejscu.
Po czym powiedziałem klasie, co zrobiłem. Kolektywnie pierdolnęli ze śmiechu, w międzyczasie też mi gratulując. No, posmyrało ego, nie powiem, że nie. I tu w zasadzie kończyła się moja rola, ale najważniejsze były skutki, które akurat tego dnia przyjęły obrót z mojego najjaśniejszego scenariusza. To, co zadziało się po tych paru minutach oczekiwania, było istnym festiwalem wewnętrznego keka, który wypuszczony z którejkolwiek z tych 20 mord zrujnowałby cały efekt, ryzykując konsekwencje porównywalne do tortur, których można paść ofiarą dzieląc przez zero. Ale o tym kiedy indziej. Musieliśmy być maksymalnie czyści i pokerowi. Matorga wraca z dyrektorem, wciąż ścierając się z nim słownie, gdy wchodzili we dwójkę do klasy. My witamy go entuzjastycznym dzień dobry, odpowiada nam z uśmiechem. Przepozytywny człowiek, naprawdę, żeby tak pod planimetrycznymi sapami się nie dawać. Szefunio próbuje ją uspokajać, że na pewno nie może być tak źle, że przesadza, bo wszystkie sprzęty były sprawdzane i nadają się do pracy, co zdążył powtórzyć jakieś kilka razy. Już wtedy było całkiem śmiesznie, ale poczekajcie. Inbowóz dopiero nabiera rozpędu. Matyszka próbuje zatem mu udowodnić, że gówno panie, a nie internet. I ku jej triumfowi nad Dyrkiem, kiedy próbuje odświeżać stronę, znowu wita się z niewinnym spojrzeniem dinozaura, którego najchętniej jeszcze raz poddałaby próbie meteoru. Widzi pan? Znowu nie łączy. Wręcz krzyczy na niego równie niewinnego jak ten ptasiomiedniczny przyjaciel internautów. Przybliża się zatem do płaskiego CRT-ka marki Samsung, żeby zdiagnozować, co może nie banglać. I on już był na tyle bystry, żeby zauważyć ikonę odłączonego internetu. Decyzja była szybka i jednoznaczna. Rozstrzelać Polak, znaczy się oczywiście zajrzał do kabla, który przed chwilą troszeczkę się rozgrzał dotykany przeze mnie. I roześmiał się w głos, że narzeka pani na internet, a ma pani kabel niedopięty. No, z czym do ludzi? Po czym podniósł go, pokazał całej publiczności, wpiął w miejsce jego przeznaczenia i znowu uruchomił stronę logowania. Majca dostaje na ten widok białej gorączki, od razu dopatrując się w tym dzieła któregoś z ancymonów, ananasów, nicponiów, huncwotów, hultajów, bądź mnie. Wybór był pewnie oczywisty, ale zanim posunęła się do poważnych oskarżeń, pozytywny niczym na palonku Dyrek powiedział jej, że pewnie się poluzował. No był prawie w gniazdku i niech się pani już nie denerwuje. Kurwa, łyknął! <laughs> I tym samym rozjebał ją na łopatki. Wyszedł z sali, pożegnał się z nami, a ona stała jak wryta i nie potrafiła wydusić z siebie słowa. Zaraz po tym ponownie się zalogowała i jak gdyby nigdy nic poprowadziła następną lekcję o trójkątach i kwadratach.
Mój kumpel Dawid wyglądał na zahipnotyzowanego, ale to, co się działo dalej, to znowuż osobna historia. Gdy zadzwonił dzwonek, a wszyscy wyszli, nie uwzględniając sposobie wychodzenia wydarzeń tamtego dnia, zaraz po zamknięciu sali świętowaliśmy triumf. Na rękach mnie kurwa nosili. Na poniedziałek i tak nikt się nie nauczył, a ja dostałem czwóreczkę. A na koniec tamtego roku szósteczkę i tak uratowałem, gadając jakąś gówno prezentację o japońskich liczydłach. Co by podsumować myśli na dzisiaj? Jak można z tego gówna japońskiego korzystać, to ja nie wiem, ale może wam kiedyś uratować dupę w gimbazie.
Robaczki, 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 biedaczki.
Dobra. Teleportują mnie.